wygląda z mojej strony. Miałem teraz program. Na przełomie dwóch tygodni się wydarzyło tyle w momencie, jeszcze kiedy miałem program, że to się nie powinno wydarzyć w takim, w tak ciężkim momencie dla mnie. A co to by się miało wydarzyć, gdybym miał mieć walkę? No wiesz, no, no. Kurczę, no mi się wydaje, że jak są jakieś ciężkie e, sytuacje dla swojego partnera, a nawet, nawet kurwa, nie partnera, ale osoby, z którą się spotykasz, nie wiem, gdzieś tam ją doceniasz, chcesz z nią być i tak dalej, to powinieneś być wsparciem, a nie kłodą e, pod nogi. Wiesz, o co chodzi w danym momencie dla tej osoby. No kurczę, no. Dlatego, no mówię, ona nie jest gotowa na związek. Yy, ona nie jest gotowa na związek, ale ja trzymam yy, ja trzymam za nią kciuki. Oczywiście dalej się z nią będę gdzieś tam.
Ja też trzymam za nią kciuki.
Tak, oczywiście jestem team Karolinka i wiadomo, na pewno będziemy mieli, na pewno będziemy mieli dla niej, na pewno będziemy mieli jakiś wspólny kontakt, na pewno już nie będzie to tak bardzo częsty kontakt jak, jak, jak wcześniej, ale
Że będzie jak najlepiej.